Z technologią za pan brat, to eksperci kontra świat. Michał pracował razem z Adamem w jednej firmie. Właśnie testowali nowe urządzenie wielofunkcyjne, gdy do Adama zadzwonił szef, informując go o awansie. Chwilę później Michał również dostał telefon. Został zwolniony.
Czy zaskoczyła mnie wiadomość o zwolnieniu? Bardziej ucieszyła. I tak miałem dość tej firmy. Postanowiłem pójść na swoje. Mam super drukarkę w domu. A to już jest jakiś początek.
Do Michała po pracy przyszedł Adam.
Stary, strasznie mi przykro.
Weź daj spokój, jest git. Mówiłem ci, że kupiłem urządzenie podobne do tego firmowego. HP Smart Tank 580. Ale jeszcze nie miałem czasu rozpakować. Pomożesz mi?
Oho, zostałem specem od drukarek. Tu nie ma co pomagać, no podłączasz do kompa i po chwili działa.
Bomba. Czytałem specyfikację. Drukowanie z telefonu? Bęk. Drukowanie z kompa? Bęk. Świetny sprzęt.
Ile drukuję na jednym napełnieniu?
18 tysięcy stron czarno-białych i 6 tysięcy stron kolorowych.
A będziesz drukować coś kolorowego?
No taką kolorowankę.
Przecież kolorowanki są czarno-białe.
No będę drukował, malował, skanował i drukował. Ale czekaj, mam świetny pomysł. Wypasione oferty dla moich starych klientów.
Słucham?
No mam kontakty do wszystkich starych klientów. Zacznijmy od tego, że mam lepsze ceny, jestem pro-eko, bo mój sprzęt jest w 45% stworzony z materiałów pochodzących z recyklingu. Czysto, łatwo i przyjemnie.
Ale ty wiesz, że to ja przyjąłem twoich starych klientów?
Ucieszyłem się, gdy Adam powiedział, że zostanie moim wspólnikiem. Obydwaj wiedzieliśmy, że w tamtej firmie nie było dla nas przyszłości, a filia to 2 razy więcej roboty za tę samą kasę. No i jeszcze chwilę temu miałem 50 swoich klientów.
A teraz razem mamy ponad 100.
Eksperci kontra świat. Sponsorem programu była sieć sklepów Media Expert, elektromarket w Polsce posiadający w ofercie drukarki HP Smart Tank 580. Idealny do domu oraz domowego biura. Więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.